Najważniejszy zegar w mieście, tu Szeroka, Królowej Jadwigi, Wielkie Garbary. To jest, proszę Państwa, dar firmy Metron, toruńskiej firmy Metron dla Torunia w latach dziewięćdziesiątych. W dwa tysiące trzecim roku, początek prezydentury Zaleskiego, została odkręcona tabliczka informująca, że to jest właśnie dar tej firmy, która, jak wiadomo, w tej chwili jest w ciężkiej sytuacji, ale istnieje, szanowni Państwo. Dowiedziałem się tego pana Leszka Pilarskiego i wielu, wielu, wielu innych rzeczy na temat losów Metronu i jaki udział w tym miały rządy PiSu i rządy prezydenta Zaleskiego. Między innymi parcie do planu z dwa tysiące siedemnastego roku, by miejsce, gdzie jest Metron, już nie było miejscem przemysłowym. Będę do tego tematu wracał, szanowni Państwo. Metron, Metron zasługuje, to, na, to jest historia Torunia. A ten zegar mi właśnie o tym przypomniał. Szukam dziurek po, tych tablicz, po tej tabliczce, ale pewnie pan Pilarski mi wskaże i też je Państwu dokładnie pokażę. Tak, przypominam, jesteśmy w centrum Torunia, tu Szeroka. I ten napis Metron to jest historia Torunia, proszę Państwa. Warto o to dbać.